W marcu ubiegłego roku podpisano umowę na zaprojektowanie i budowę pierwszych czterech budynków na osiedlu Witkowice. Zgodnie z założeniami mieszkania na Witkowicach mają być przeznaczone pod wynajem dla osób, których dochody dyskwalifikują z możliwości ubiegania się o mieszkanie komunalne lub które nie mają zdolności kredytowej. Budowa osiedla miała się rozpocząć w ostatnim kwartale ubiegłego roku. Nadal jednak trwają prace projektowe i budowa może ruszyć wiosną.
Natomiast trzeba brać cały czas pod uwagę tą sytuację pandemiczną, która obecnie jest na całym świecie i że jeszcze różne niespodziewane okoliczności mogą nastąpić. Natomiast na tę chwilę tak zakładamy, że w marcu uzyskamy prawomocne pozwolenie na budowę, ale jak zaznaczę, to nie jest od nas zależne, nie jest też zależne tak całkowicie od generalnego wykonawcy, gdyż bardzo dużo dokumentów potrzebujemy z urzędów zewnętrznych, jak choćby pozwolenie z Wód Polskich, na które czekamy i jeszcze pewnie trochę będziemy czekać, które jest niezbędnym załącznikiem do tego, ażeby uzyskać z naszego starostwa pozwolenie na budowę.
W tej chwili rozpoczynają się prace przy budowie drogi tymczasowej, która ma prowadzić do osiedla. W ramach inwestycji powstanie 200-metrowy odcinek drogi na terenie znajdującym się przy ulicy Kolumba.
Teren jest przygotowywany pod ułożenie płyt drogowych, betonowych. Płyty są już częściowo zeskładowane w okolicy tego terenu, drzewa są pousuwane, prowadzone jest powierzchniowe odprowadzenie wód, które tam zalegają i ta droga na terenie, który jest dla nas użyczony przez miasto, bo przypomnę, że jest to teren gminny, ta droga tymczasowa dojazdowa powinna być wkrótce realizowana.
Przypomnijmy, pierwszy etap inwestycji składa się z czterech budynków o sześciu kondygnacjach po 31 mieszkań. Łącznie zostanie oddane do użytku 124 lokale mieszkalne, a także droga wewnętrzna i 233 miejsca postojowe. Koszt inwestycji to ponad 26 milionów złotych.
W pierwszym etapie robimy coś, co będzie również przeznaczone dla drugiego i trzeciego etapu. Będzie wykonana infrastruktura towarzysząca w postaci wiat śmietnikowych, wiat na rowery, komunikacja wewnętrzna. Także pierwszy etap powinniśmy zakończyć na przełomie lat 2023-2024, 124 mieszkania, pierwsze cztery budynki.